Cześć, witamy w nowej serii, którą postanowiliśmy stworzyć, ciekawostkach żużlowych. Troszkę zainspirowała nas do tego szybka setka Tomka Dryły z panią Katarzyną Bujakiewicz, która nie miałem pojęcia, że wybrała się na mecz żużlowy, że gdzieś tam tym żużlem się chociaż trochę interesuje. No i właśnie dlatego, że ponieważ ta inspiracja, to w pierwszym odcinku chcieliśmy przedstawić Wam kilku celebrytów, którzy kochają, tak jak my, w żużel. Kibicują, dopingują. No to dobra, przechodzimy płynnie. No, myślę, że pod jedynką nie kto inny jak Dawid Kownacki, reprezentant Polski w piłce nożnej, zawodnik Fortuny Düsseldorf w Bundeslidze.
Bundesligi,
Tak, i w wolnej chwili po prostu, kiedy nie gra w Bundeslidze, no to robi za mechanika w boksie Kamila Brzozowskiego, gorzowiak z krwi i kości, kibic Gorzowa.
który ma naprawdę bardzo dużą wiedzę na temat sportu żużlowego, trzeba dodać, bo jak się czyta wypowiedzi Dawida, czy się go słucha, no chłopak naprawdę wie, o czym mówi.
Tak, to prawda. Także jak widać, piłka nożna i żużel gdzieś tam ze sobą działają. Teraz przejdźmy do innego sportu.
Do koszykówki, a mianowicie na Seku można było zauważyć Marcina Gortata. Może jest to spowodowane tym, że gdzieś wspiera eWinner i z nimi współpracuje, co nie zmienia faktu, że jak poszedł na mecz swojego domowego Orła Łódź, bardzo się z tego, co mówił, zaszczepił tym sportem i nawet na Seku, na finale Seku wystąpił w szaliku Orła Łódź. No Marcin Gortat, najlepszy Polak w NBA, chyba każdy o tym wie. Na parkietach NBA spędził kilka ładnych sezonów, między innymi w Orlando Magic, Washington Wizards i na koniec kariery w Los Angeles Clippers. Dobry zawodnik, solidny center
I zakochany w żużlu.
i zakochany w żużlu.
No to przejdźmy, może zmieńmy ze sportu na komedię. Kibic z Lublina, co było widać przy uznawanym nieoficjalnym hymnie kibiców Motoru, Żółty, Biały, Niebieski Świat, był bardzo obecny na planie teledysku, zresztą bardzo wypowiadał się dużo na temat tego, że jest zapalonym kibicem od lat. Marcin Wójcik z kabaretu Ani Mrumru, tak, lubelski kabaret, lubelski kibic.
Ani mru mru. Oni tam wszyscy chodzą na mecze, może chyba poza Michałem Wójcikiem, ale Marcin jest z nich najbardziej zapalony.
Tak, ale Marcin jest najbardziej zapalony.
Przed naszym wejściem do Ekstraligi prowadził nawet galę Ekstraligi i wystąpił w czapce Motoru Lublin. Jest praktycznie na każdym meczu, jeżeli mu sytuacja zawodowa na to pozwala.
Dokładnie. No to pozostańmy jeszcze w komedii. <laughs>
No nie do końca w komedii, ale jednak Przepraszamy, panie Karolu, będzie to król sucharów, Karol Strasburger, prowadzący Familiadę, ale przede wszystkim bardzo dobry aktor.
Bardzo dobry aktor i kibic Sparty Wrocław.
Sparty Wrocław.
Tak, widziałem także bardzo często widziany na meczach Sparty. Na ostatnim meczu bardzo widać było zaangażowanie z Rybnikiem, bardzo dopingował wrocławski klub.
Sorry, że ci się wetnę, jeśli chodzi o następną osobę, a mianowicie wracamy na nasze lubelskie podwórko.
Krzysio Cugowski.
Krzysztof Cugowski, wybitny wokalista, przez wiele lat związany z Budką Suflera, ale nie tylko, bo solowe projekty, zapomniany trochę przez słuchaczy może zespół Cross, w którym śpiewał trochę ostrzej niż w Budce Suflera. Kibic od lat. Jeżeli ktoś zna materiał z pierwszego meczu Hansa Nielsena, zrealizowanego przez redaktora Komorskiego, mógł zauważyć również Krzysztofa Cugowskiego na tym meczu i wypowiedzi Krzysztofa Cugowskiego.
Tak.
Zresztą jest Krzysztof Cugowski, miał serię swoich felietonów,
Właśnie miałem o tym wspomnieć, że w wolnych chwilach Krzysztof Cugowski pisze felietony żużlowe, więc
więc jest naprawdę znawcą i kibicem żużlowym od lat.
Motoru Lublin. No, teraz może trochę publicystyki, dziennikarstwa.
Dokładnie.
Tomasz Lis.
Tomasz Lis. Wybitny publicysta, autor książek, przez wiele lat dziennikarz publicystyczny, newsowy w TVP, w TVN-ie, później jak odszedł, czy w Polsacie, jak odszedł z telewizji, przeszedł do internetu, między innymi w Onecie i tak dalej. Tomasz Lis jest pasjonatem i kibicem zielonogórskiego Falubazu.
Zostańmy w Falubazie na chwilę. Kolejny aktor, Tomasz Karolak. Ja powiem szczerze, pierwsze podrygi Tomasza Karolaka, gdzie dowiedziałem się, że jest kibicem żużlowym, to był serial 39,5, o czym on się sam wypowiadał, gdzie grał kibica Falubazu i sam się wypowiadał, że tym kibicem Falubazu jest. I faktycznie jest, nie będziemy się wdawać w afery, jakie tam były pieniężne, nie będziemy w to wchodzić, aczkolwiek Tomasz Karolak jest wielkim kibicem Falubazu Zielona Góra, wspiera ten klub, zawsze dopinguje. I kolejna osoba, wróćmy do sportu.
Zbigniew Boniek, a mianowicie prezes Polskiego Związku Piłki Nożnej,
Były reprezentant Polski.
najlepszy do Roberta Lewandowskiego polski zawodnik. Przed tak naprawdę mówię o osobach, które grały gdzieś tam w dalej, Gdzie indziej niż w Polsce.
A prywatnie przyjaciel Tomka Golloba, zakochany w żużlu, sam się wypowiadał, że w latach 90. pomagał Tomkowi Gollobowi sprzętowo. Zbigniew Boniek uklęknął przed Tomaszem Gollobem, kiedy ten zdobył Mistrzostwo Świata.
Dokładnie. I Zbigniew Boniek wspiera również swoją osobą bardzo mocno bydgoską Polonię.
Tak, w zeszłym roku pojawiały się plotki nawet, jakoby miałby się stać udziałowcem tego klubu.
Nie jest to wykluczone, ale może tak być, że jest jakimś tam cichym udziałowcem.
No tak, no i przejdźmy do pierwszej kobiety w zestawieniu, pierwszej i ostatniej, Agnieszki Radwańskiej, najlepszej polskiej tenisistki, wielokrotnej zdobywczyni pucharów wielkoszlemowych.
Że Wielkiego Szlema nigdy nie zdobyła, co nie zmienia faktu, że turnieje wielkoszlemowe wygrywała.
Tak, turnieje wielkoszlemowe, oczywiście.
Jasne.
Troszkę przywiązana do żużla
Ze względu na
ze względu na męża, który jest częstochowiakiem, dobrze powiedziałem?
częstochowianinem z krwi i kości.
Częstochowianinem z krwi i kości, wielkim kibicem tego klubu. Agnieszka Radwańska była widywana podczas FIM Speedway Grand Prix, była widywana na treningach nawet częstochowskiego włókniarza i na ich meczach. No i na koniec zostawiliśmy kogoś z zagranicy,
A mianowicie Mark Webber, wieloletni kierowca Formuły 1, wybitny kierowca, swoją karierę skończył w zespole Red Bull Racing. Ścigał się m.in. w Le Mans. No i nawet można go było zobaczyć, jeżeli ktoś śledzi żużel tak jak my, w rezerwowym programie żużlowym materiał z Markiem Webberem, wywiad, który przeprowadził Tomasz Dryła. I
gdzie Mark Webber bardzo krytycznie odnosił się do...
przede wszystkim do widowiskowości żużla w obecnym kształcie. Ma pojęcie na temat tego, co się działo, w jaki sposób to jest w innych motorsportach, więc mógł wyrazić swoje zdanie, co nie zmienia faktu, że jest wielkim, wielkim kibicem żużlowym.
Dokładnie. No i chyba tyle na ten odcinek. Jeżeli Wam się spodobało, dajcie o tym znać, zalajkujcie, zostawcie coś po sobie. I możecie pisać pomysły na kolejne ciekawostki, o czym chcielibyście usłyszeć, posłuchać, zobaczyć.
Dziękujemy.
Może nagramy, może nie.
Aha, może nie.
Dziękujemy i do zobaczenia.
Dzięki, do zobaczenia.